Kanał YouTube Iwonna Teresa przedstawia Z notatek małej duszy. Czyta Iwonna Teresa. Odcinek czwarty. Obmyj mnie krwią swoją. 30 grudzień 1994 rok. Dziś otworzyłam przed swoim spowiednikiem serce i wylałam z niego wszelki ból. A on powiedział mi ku memu zaskoczeniu, że jest bardzo dobrze, że tak być powinno, że powinnam się cieszyć, że Bóg mnie tak oczyszcza. Długo rozważał to, co mu mówiłam i na koniec powtórzył jeszcze raz. Uważam, że jest bardzo dobrze, że lepiej być nie może, tak, tak uważam. Za pokutę Te Deum, a jeszcze lepiej Magnificat. Uwielbiaj, duszo moja, chwałę Pana mego. Chwal Boga, Stworzyciela tak bardzo dobrego. O Panie mój, przyszedłeś dziś do mnie jak światło. W chwili, gdy Cię przyjmowałam w Eucharystii, promień słoneczny odbił się od patenki i błysnął mi prosto w oczy. O światłości przedziwna! Panie mój, powiedz mi, gdzie się ukrywałeś przede mną, że Cię nie czułam, że wiara moja okazywała się tylko Twoim darem i nikła, gdy się ukrywałeś, gdy Cię nie czułam przy sobie. Córko moja, byłem cały czas z Tobą. Panie, czy wyrzuciłeś mnie ze swego serca, że tak cierpiałam? Nie, tylko obmywałem Cię krwią swoją, a to musiało trochę boleć. Panie mój, dlaczego obmywanie krwią Twoją przenajdroższą tak boli? Widzisz, nie ma przelania krwi bez bólu. Czy to, gdy krew wypływa sama przez skórę, tak jak było w Ogrójcu, czy najpierw musisz się zaciąć, skaleczyć, by krew wypłynęła? A ja obmywam Cię krwią swoją i Twoją, która połączona z moją, oczyszczona i uświęcona, razem z moją krwią oczyszcza Cię z Twego grzechu i z tego, co niedoskonałe w oczach moich. Dlatego to tak boli. Panie mój, ofiarowałam Ci dziś całą swoją nędzę na ofiarę całopalną. Wiem, chcę, tak, chcę, abyś była święta i doskonała w moich oczach.
Panie, powiedz mi proszę, dlaczego coraz częściej mam wrażenie, że umieram? Bo umierasz naprawdę. Umierasz dla siebie samej, a zaczynasz żyć dla mnie i tylko dla mnie. Człowiek musi najpierw ujrzeć swą znikomość, nędzę i małość, by zrozumieć i uznać, że to, co w nim wielkie i prawdziwe, piękne i dobre, nie jest jego, a Boże i z Boga pochodzi. Panie, ale powiedziałeś mi, że po owocach poznaje się, jakie jest drzewo, a moje owoce takie marne, robaczywe. Małżeństwo, dzieci, ciągłe trwanie we wszystkich swoich wadach i grzechach, bo dobrze sam wiesz, że gdybyś mnie zostawił tak naprawdę samą, upadłabym znowu na dno. Panie, przebacz mi, Boże mój, ulituj się nade mną. Córko moja, dobrze, że zdajesz sobie z tego sprawę, więc niech to będzie znakiem dla ciebie, że jestem z tobą. Mam cię w swym sercu i czule kocham. Taką moją małą nędzę. To nędza twoja wzbudza mą litość, czułość i tkliwość. To twoja nędza wzrusza mnie i twoja nieporadność zmusza mnie, bym brał cię na ręce i niósł przez życie. Wtedy jesteś radosna jak skowronek, bo wszystko przychodzi ci łatwo, bez większego wysiłku z twojej strony. A ja chcę cię mieć bardzo piękną i bardzo radosną. Dlatego czujesz ten ciągły ból oczyszczenia. To jest konieczne. Wszystko, co nie będzie ze mnie pochodzić, będzie cię ranić niemal śmiertelnie, abyś miała swój współudział w zbawianiu świata. Jezu mój, możesz mnie zetrzeć na proch. Ufam Tobie, obmyj mnie krwią swoją. O Jezu mój, stale muszę Cię szukać i do Ciebie dążyć, a siebie poznawać coraz lepiej, coraz głębiej, choć poznawanie to jest takie bolesne. Wiem jednak, że bez tego poznania, poznania głębi swej nędzy, nie mogłabym poznać głębię Twej doskonałości. Więc nie patrz, Panie, że mnie boli i otwieraj oczy mej duszy na mnie samą. Posiadać wiedzę to nie wszystko. Potrzeba jeszcze doświadczyć jej nieraz, aby uwierzyć, tak jak Tomasz.
Przyznaję, Panie, że to bardzo ciężkie doświadczenie, gdy cała wiara, którą dotychczas uważałam za swoją, raptem znika i nigdzie jej nie dostrzegam. To tak, jakby nagle świat się zawalił, tylko gdzieś daleko, daleko na samym dnie pozostaje głębokie przekonanie, że Bóg istnieje, że kocha, bo jest miłością samą, a ja jestem takim niczym, nic nieznaczącym zerem. Ale za to zero Bóg mój, miłość moja oddaje swe życie. Och, Panie, to już lepiej w nicość się rozpłynąć, niż być przyczyną przelania choćby jednej kropelki Twojej przenajdroższej krwi. O miłości Boża, jakżeś niepojęta. Córko moja, otwórz serce swoje i poddaj je działaniu mej boskiej miłości, która ogarnia każdego człowieka. Gdy moja miłość zagości w Twym sercu, to otworzy je na wszystkich synów moich. O, pozwól mi obmyć serce Twoje krwią moją. Panie mój, oddaję Ci nie tylko serce swoje, ale i duszę swoją i całe ciało swoje, tak totalnie oddaję na ofiarę całopalną. O Jezu mój, obmyj mnie krwią swoją.